Po tej drugiej rundzie, po tym drugim okrążeniu wiemy jedno. Tak jak po pierwszym okrążeniu słyszeliśmy, że powiaty obawiają się, że centrala podejmie decyzję. Tak teraz słyszymy, że jednak decyzja, którą starałam się przesunąć właśnie tak subsydiarnie na te niższe poziomy, żeby w regionach, w okręgach, w województwach były podejmowane decyzje o sieci szpitali, o tym, jak uszyć te szpitale na miarę potrzeb lokalnych mieszkańców, to opinie, które do nas wpłynęły, uwagi, które do nas wpłynęły, były raczej takie, że to właściwie jednak my powinniśmy podejmować te decyzje na podstawie mapy potrzeb. Obawiam się, że będę potrzebowała trzeciego okrążenia, jak mówią, do trzech razy sztuka, i będziemy chcieli jeszcze jedną propozycję skierować do konsultacji publicznych. No i jestem pewna, że za trzecim razem się uda.